Inquiring minds want to know.
What's the Parsha, pani Zosia?
Korach. Dobrze być buntownikiem. Buntownik wierzy, że zmienia rzeczy, ustanawia nowy porządek. Bunt daje mu poczucie celu, podnosi samoocenę. Buntownik to ktoś, kto się liczy. A stagnacja, jak wiemy, prowadzi do śmierci. Należy kwestionować opinie, paradoksalnie być może weryfikować prawdy, poddawać pod dyskusję rozwiązania, ujawniać niedociągnięcia, rzucać wyzwanie przywództwu. Poglądy muszą istnieć w swego rodzaju napięciu, jeden w opozycji do drugiego, bo tak właśnie dociera się do prawdy. To, co poddane przemyśleniom, otrzymuje szansę. Pirkei Avot mówi coś podobnego. Wszelki spór ku chwale Boga przynosi trwałą korzyść. Tłumaczenie pana Michała Friedmana. Taka była dysputa Hillela i Szamaja. Często nie zgadzali się ze sobą, a jednak byli zdecydowani słuchać życzliwie, bez złości. Rozumieli, że żaden człowiek sam nie jest w stanie posiąść prawdy, gdyż nawet przybliżenie się do niej stanowi nie lada wysiłek, nie mówiąc już o dotarciu do prawdy. Spór ich pamiętamy właśnie dlatego, że celem sporu było przybliżenie się do prawdy, a także pamiętamy tych, którzy ten spór prowadzili. Czy jednak każda rozbieżność prowadzi do takiej właśnie dysputy? Pirkei Avot przeciwstawia spór Hillela i Szamaja ze sporem, jaki usiłował prowadzić Korach oraz jego poplecznicy. Nie mający na celu chwały Boga, był on bezpłodny i nie miał przetrwać. A jednak pamiętamy go, czytamy o Korachu i jego buncie pozornie powodowanym dobrymi intencjami. Jaką lekcję mamy zatem wynieść z tej lektury? Lekcję tak ważną, że o Korachu czytamy każdego roku. Zastanawiając się nad powodami buntu Koracha, rabin Jonathan Magnet przyznaje, że w pierwszej chwili może się on wydawać wyzwaniem rzuconym dla dobra demokracji. Ale jak tłumaczy, Korach nie przemawiał w imieniu ludu, raczej w imieniu tych, którzy dzierżyli władzę. Fraza Kol Haida ma w tym kontekście wąskie znaczenie, odnosi się do ludzi będących przywódcami. Z kolei na swojej stronie w komentarzu do Parszy rabin Sylwia Rothschild podnosi podobną kwestię. Cytuję Nechamę Leibowitz, która zwraca uwagę na dość szczególną konstrukcję gramatyczną. Kol Haida kulam kedoshim. Cała społeczność, czyli każda poszczególna w niej osoba, jest święta. A zatem nie społeczność, ale jednostka. A jednostka, jak wiemy, może przecież działać tylko dla swojego dobra. I Korach wydaje się być właśnie taką jednostką. Jak mówi Leibowitz, pragnął on zrealizować swoje osobiste ambicje. Być może to, co mówił, było prawdą, jednak jego intencja była po prostu niska. Lekcja wydaje się zatem oczywista. Jeśli działania przywódców są jedynie wyrazem ich własnych, osobistych dążeń, społeczność zaczyna się dezintegrować. Być może w końcu też przestaje istnieć.
Rothschild zwraca także naszą uwagę na kolejne niebezpieczeństwo, mianowicie na bierny współudział w tym, co moralnie naganne. Żydzi, jak pisze, mają być wzajemnie odpowiedzialni za siebie, istnieje bowiem kolektywna odpowiedzialność. Nie można pozostawać obojętnym w obliczu zła tylko dlatego, że nie dotyka ono nas bezpośrednio. I znowu, takie postawy mogą dezintegrować i niszczyć. I w końcu ostatnie przesłanie, które przytaczam za Weekly Dvar Torah ze strony londyńskiego Leo Baeck College. Rabin Colin Eimer zauważa, że grzech Koracha polegał na założeniu, że to, co możliwe do osiągnięcia w przyszłości, było ówczesną rzeczywistością, faktem. Takie założenie było ogromnie niebezpieczne. Korach wierzył, że lud Izraela nie wędrował wciąż w kierunku prawdy, ale że już ten stan osiągnął, a zatem byli oni już święci. Taka z kolei hubris z pewnością musi prowadzić do zniszczenia. Korach przekazuje nam zatem ważną lekcję. Lekcję wartą zapamiętania, jeśli chcemy stać się Kedoshim jako cały naród. Shabbat Shalom.